Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale. Plan w tym tygodniu troszeczkę się zmienia z tego względu, że gramy w piątek, a nie w sobotę, jak to jest zazwyczaj w trzeciej lidze. Chyba u nas jest w Gnieźnie jakiś turniej i dlatego, dlatego gramy dzień wcześniej. Z tego też powodu zmienia się troszeczkę moja praca w tygodniu. Możliwe, że nic dodatkowego z boiska się nie pojawi, jednak zamiast tego nie było dawno nic związanego z meczami w trzeciej lidze. Też był problem czasem z dostępem do transmisji, czy też już nie ma tych transmisji, na przykład czekam na zgranie meczu. Jednak chyba dwie transmisje mamy zaległe, więc z tych, z tych meczy postaram się wyciąć te fragmenty z moimi kontaktami z piłką, czy tymi dobrymi, czy tymi złymi bramkami i wam je tutaj wrzucić, więc możliwe, że nawet z dwóch spotkań tutaj wlecą te fragmenty. Jednak bez mojego komentarza stwierdziłem, że teraz zrobimy to w taki sposób. Też mi to troszeczkę zaoszczędzi czasu, przez co będzie mi, mi łatwiej, ale też mówię, chcę zobaczyć, jak to będzie w takim formacie, jak wam wrzucę po prostu to, co się dzieje na boisku, yy, muzyczka i sami możecie, sami możecie sobie zobaczyć, co ja mogłem w danym momencie zrobić yy, lepiej, co, co na przykład wyglądało dobrze, a co po prostu wyglądało, wyglądało źle. Ale dzisiaj mamy poniedziałek, więc zaczynam od tego, że jadę na siłownię, robię górę, plecak już jest tutaj yy, spakowany, w środku też mam koktajl oczywiście, yy, który będzie, będzie spożywany po treningu i jestem też yy, umówiony, umówiony na obiad z babcią, więc yy, do babci dzisiaj lecę sobie na obiadek, a my lecimy właśnie w tym momencie na trening.
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, set a, set a, set a, set a, set a, set a pace. Feel like I've been, I've been, I've been, I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Flow is flowing good, like I am some driftwood. Doing things I said I can when others said I could. Showing up the class studying, I try to make good. I am from the West, but I'm not talking Clint Eastwood, yeah. I, I was thinking about these times, two A M in my room, creating music with some rhymes. I was feeling divine, third place, took a lot to reach the finish line. But now I'm here, love your Shakespeare. Try to talk one on one, but motherfuckers always interfere. That's a watching down, looking at the fucking atmosphere. Gucci, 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 they be profiteers. He's white and he's speaking fast as he an auctioneer. But I get it, I get it, I fit in, I beat it, the motherfucker wanna murder that beat, but I get it, I get it, I spend it, I credit, I get it from Reddit, I read it from Reddit, I get it.
Perfect.
Niestety nie udało się jeszcze załatwić tego drugiego spotkania, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości to nam nie ucieknie i również się pojawi na materiale, więc dzisiaj pozostajemy tylko na tym meczu z Bałtykiem, z Bałtykiem Koszalin, zremisowany dwa do dwóch, nasz drugi punkt w tym jakby drugim półmetku, łącznie, łącznie w tabeli mamy cztery punkty, ale ja już Wam mówiłem, to nie jest najważniejsze, ile my mamy punktów, czy, czy to jakie my mamy wyniki, ponieważ od dłuższego czasu po prostu staram się skupiać na tym, by cieszyć się, cieszyć się grą po prostu i wiadomo, no jak się przegrywa, to ciężko jest się cieszyć, bo jak na przykład przegramy cztery czy pięć zero, to ciężko jest schodzić i się cieszyć, wiadomo, to, to też dobija, ale staram się szybciej to w głowie wszystko ogarniać po, po właśnie jakichś większych porażkach i też podczas gry na boisku bardziej podchodzę, że to jest kolejne doświadczenie, my gramy, Robimy swoje, ja na boisku staram się robić swoje jak najlepiej potrafię, czy jest trzy zero czy cztery, są momenty takiej na przykład słabości, ale zaraz na przykład się ogarniam, że kurczę, tu chodzi o tą radość, graj, ciesz się, jak masz piłkę, coś z nią spróbuj yy, i, i zbieraj, zbieraj kolejne doświadczenie. Oczywiście seniorska piłka rządzi się tym, że najważniejszy jest wynik, nie najważniejsza jest gra, tylko najważniejszy jest wynik. Jednak patrząc na właśnie tą naszą sytuację kadrową, jak i tą, jak już wygląda u nas tabela i też ile zespołów spada, bo nie wiem, czy sobie tutaj osoby zdają sprawę, niektóre, bo, bo piszecie na przykład, że no chyba macie spadek, czy coś takiego. No nie chyba, tylko na pewno mamy spadek, ponieważ w tym sezonie w trzeciej lidze, nie wiem jak w innych grupach, ale w naszej grupie spada minimum chyba sześć drużyn, jak nie siedem, zależy też kto będzie spadał z drugiej ligi. Może nawet być tak, że osiem zespołów spadnie i my, to jest dla mnie no niezrozumiałe, bo my na przykład mając cztery punkty, spad- będziemy spadać i na przykład spadnie drużyna, która ma tych punktów na klepie ich na przykład trzydzieści parę i to jest, to jest dla mnie no niesamowite, ale to wszystko jest spowodowane tym, że były wtedy zawieszone rozgrywki, nie było spadków yy, i, i to wszystko tak się skumulowało do tego stopnia, że no ten sezon, jeśli chodzi o te właśnie spadki, będzie, będzie taki dziwny. Ale to było spotkanie, w którym jako drużyna ładnie się podnieśliśmy, na, na dwa do dwóch wyrównaliśmy. Mojej asysty nie było, ponieważ na piętnaście dwadzieścia minut tam się operatorowi rozładowała kamera i akurat, akurat go nie było na tym, jak dośrodkowywałem piłkę, ponieważ to była asysta z rzutu rożnego, dośrodkowywałem na krótszy słupek, Loki wbiegł, uderzył, przedłużył ją jakby tak na dalszy i, i właśnie, właśnie ona wpadła do bramki i mieliśmy dwa do dwóch. Co do, co do meczu, więcej tu się teraz nie chcę rozpowiadać, ponieważ przed chwilą sobie tak szybko zobaczyłem akcję, ale już jestem trochę z rytmu wybity, jeśli chodzi o ten mecz, ale kojarzę, że na pewno było tak dużo takich przechwytów z wyjściem, z wyjściem, gdzie przeciwnik na przykład mu gdzieś tam odskoczyła, ja wskakiwałem, dużo też pomagałem w defensywie, ponieważ u nas trener chce, aby skrzydłowi naprawdę dużo pomagali w defensywie. Mnie to troszeczkę, wiecie, nie jest to dla mnie fajne, ponieważ jako skrzydłowy bardziej, no jakby wiadomo, jarają te pojedynki jeden na jeden, a, a tego jest mniej, a więcej jest właśnie tej pracy w obronie. Ale no takie założenia staram się wykonywać jak najlepiej i w tym meczu myślę, że dosyć znacznie, znacznie pomogłem, pomogłem w tym bocznym sektorze. Dzisiaj również jadę na siłownię, jednak spokojnie, obędzie się bez materiału, ponieważ no nie ma co Was zanudzać dwa razy, dwa razy tym samym. Aczkolwiek dzisiaj trochę trening będzie zmieniony, ponieważ planuję, planuję, dostałem właśnie takie wytyczne od trenera, żeby połączyć i nogi, i górę tak po połowie, z tego względu, że mamy troszeczkę dziwny teraz tydzień, ale to Wam opowiem o nim w następnym materiale, tak sobie na spokojnie rozpoczniemy, ponieważ poprzedni, poprzedni tydzień nam tak przeleciał z tego względu, że no było ogólnie też w planach boisko wtedy, ale przeleciało to wszystko ze względu na przepuklinę, którą miałem na szyi.
I, i właśnie nie mogłem, nie mogłem normalnie trenować. W sumie to normalnie jednego dnia nie mogłem żyć, bo, bo głównie leżałem w łóżku, nie przespałem też połowy nocy, strasznie, strasznie bolała mnie szyja i prawdopodobnie mogło to być od siłowni, podciąganie lub, lub tego, że, że źle spałem i szczerze to chyba taka najgorsza kontuzja. Oczywiście to trwało z jeden albo dwa dni, ale, ale patrząc na to, jaki to był ból i że nie było żadnej pozycji, y, która właśnie by nie sprawiała bólu. Y, miałem, miałem jeden taki totalnie dzień, w którym y, jak miałem kichnąć, jak miałem kichnąć, to myślałem, że po prostu, wiecie, y, wysadzi, wysadzi mi szyję, po prostu będzie takie. Ale to jest też ten duży plus, że właśnie mam wujka, który się w tego typu sprawach zajmuje i od razu, od razu była pomoc, więc szybko to zażegnaliśmy i normalnie, normalnie byłem dysponowany, dysponowany do meczu. Już widzę po czasie tutaj na GoPro, że lekko, lekko znowu zaczynam się rozgadywać, ale po części to dobrze, bo ostatnio, tak jak mówiłem, nie było, nie było też za dużo tego, a ja lubię sobie usiąść do Was coś powiedzieć, bo jak kogoś to przecież nie interesuje, to zawsze, zawsze może y, przewinąć, to dla mnie nie ma problemu, bo każdy, wiadomo, ogląda dla, dla innych rzeczy, niektórzy dla rozrywki, niektórzy dla y, jakiejś wartości tutaj merytorycznej. Każdy, mam nadzieję, że znajduje, znajduje coś dla siebie. Jeśli ktoś ogląda cały materiał, to mnie oczywiście to bardzo cieszy, ale ciężko, ciężko też utrzymać uwagę wszystkich odbiorców tak na cały materiał, bo też nie jestem na przykład takim frizem, nie działam też głównie dla rozrywki, że właśnie staram się, aby co dwie minuty działo się coś nowego. Widzicie też na przykład nie, nie zmieniam tego położenia kamery, może i mógłbym zmienić, że tu nagle mówię po dwóch minutach gdzieś przełożę, żeby było troszeczkę więcej dynamiki w materiale, ale no nie wiem, ja lubię sobie tak po prostu usiąść do Was powiedzieć i, i raczej yy, mówię, nie ma aż tylu też negatywnych z tym komentarzy, więc yy, na razie, na razie jest w porządku, jakby w przyszłości tak było, no to możliwe, żebym od tego odchodził, no bo, bo po co, po co gadać do Was, jak wy tego nie słuchacie, nie? No wiecie, wiecie o co chodzi. Tutaj jeszcze tak na koniec, ponieważ chcę już jechać na siłownię, a mówię, zostawię sobie, zostawię sobie resztę mojej gadki i też tego, co będę robił na następny materiał, bo wydaje mi się, że będzie zdecydowanie bardziej dynamiczny też wyjazd do Poznania, więc jeśli uda mi się dogadać, że będę mógł zabrać kamerkę, to, to również Wam coś z tego pokażę. Myślę, że to będzie ciekawy materiał, ale chciałem Wam powiedzieć, że znowu zabrałem się za pracę przy, tak jak Wam wspominałem o tym projekcie Graj albo Giń, czyli tak jak nazywa się Nazywa się ta seria na, na YouTubie. Chciałbym właśnie otworzyć takie to drugie konto na Instagramie, które oczywiście dalej jest, bo niektórzy tam wbijają je, zaczynają obserwować, ale tam nic nie ma, jest chyba tylko napisane praca w toku. Yy, chciałbym, chciałbym je przygotować, znowu je tam otworzyć i właśnie, żeby był ten mój ebook, który, który wcześniej wydałem, był znowu do sprzedaży i nowy, nad którym pracuję, czyli nad techniką. I to właśnie Wam chciałem powiedzieć, że nad tą techniką, nad tym e-bookiem związanym z rozwojem techniki, słabszej nogi, tego jak, jak ja to robiłem, jakie też sposoby, jak ja to dotychczas robię. Tam chciałbym się z Wami tym podzielić, aczkolwiek to, co ja robiłem i to, co robię dotychczas, też możecie znaleźć przecież w materiałach, więc to też nie jest tak, że, że ja ukrywam, ale tam wiecie, mam taką większą możliwość rozgadania się typowo stricte w danym temacie, w tym jak, jak ja to widzę. Również też pisząc to jest fajne, że pisząc to, bo ja wpierw sobie troszeczkę za-, zapisałem koncept na kartce, mam chyba cztery kartki A cztery zapisane, to jednak przepisując już to na komputer, żeby mieć w tej wersji elektronicznej, dochodzą do mnie nowe rzeczy, że przecież jeszcze nie wspomniałeś o tym, tu jakaś ciekawostka z Lecha Poznań, że jakiś zawodnik coś takiego również wykonywał i, i to takie, myślę, że ciekawe rzeczy z tego powstają i to też nabiera według mnie takiego większego rozpędu. Brakowało tego, żeby się właśnie za to, za to zabrać, ale teraz na spokojnie sobie z tym działam. To też, wiecie, nie jest takie ciśnienie, że ja tutaj siadam i teraz dzień w dzień będę nawalał ileś tam tekstu, będę to jakoś e, mega ogarniał. Wiadomo, to będzie przygotowane tak, żeby to było, żeby to było top, bo, e, bo tak chcę, żeby było, ale mówię, że nie ma takiego ciśnienia u mnie z czasem, ponieważ e, to nie jest takie, to wiecie, najważniejsza, tak jak ja wam mówię, jest dla mnie piłka, to co robię na boisku i nie mogę też takich rzeczy przekładać ponad trening czy dodatkową pracę, którą e, ja mam do, do, do wykonania. Do, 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 do. Jednak w wolnym czasie, y, gdy mam możliwości, to sobie właśnie, właśnie przy tym dłubię i, i jest, jest na razie, powiem Wam, że jest naprawdę dobrze, fajnie to wygląda, tym bardziej, że to dopiero jest proces samego pisania, a później to przełożyć właśnie na taką tą typową wersję elektroniczną jako ten ebook, plus materiały wideo do tego chciałem dać, bo, bo tak też na Instagramie dawaliście, dawaliście mi znać, że fajnie by było to połączyć. I mówię, no zaczyna to dla mnie coraz tak ciekawiej wyglądać i jeśli, jeśli są tu osoby, które na to, na to wyczekują, no to mogę powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze i, i fajnie, fajnie, że to mogę powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze do, do wydania tego, żeby, żebyście wy też to ujrzeli i no wiadomo, kwestia czasu, ale, ale uważam, że, że się pojawi, ponieważ już to wiecie, wbiło w kolejne jakby etapy i to też mnie zobowiązuje do czegoś, żeby, żeby to zrobić. Ale to tylko wam, kurczę, no chciałem wam tylko tak powiedzieć, to wam powiedziałem, jaki jest w sumie cały proces teraz tego wszystkiego, ale to właśnie chodziło mi o to, żeby wam powiedzieć, że jestem przy tym, że znowu coś zacząłem, zacząłem przy tym y, działać, ale też nie ma co nawijać jakiegoś makaronu na uszy czy coś, bo, bo wpierw lepiej wydać, wydać ten produkt i dopiero potem, potem z wami, z wami, że tak powiem, o tym rozmawiać, że ten produkt jest, niż, wiecie, mówić, że się coś zrobi, a się później tego nie zrobi. Ale jestem pewien, że to zrobię. W sumie wjechałem też na ten temat, ponieważ pod ostatnim materiałem pojawił się taki komentarz, że amator udający profesjonalistę, który jeszcze zarabia na tym pieniądze i to chyba właśnie chodziło o to, że działam w jakichś e-bookach i tak dalej, aczkolwiek w ostatnim czasie nic nie sprzedaję, ponieważ no jak wiecie, ten profil tam jest nieaktywny. Po e-booki chyba jedna czy dwie osoby się, tak mogę tutaj Wam zdradzić, prywatnie nawet odezwały, czy, czy mogą, mogą mnie poza tym zakupić i, i to dla mnie też było takie fajne, że ktoś nawet się pofatygował, żeby do mnie gdzieś na mailu napisać, żeby i tak tego e-booka, e-booka zakupić, więc naprawdę, naprawdę szanuję i pozdrawiam te osoby. Pozdrawiam oczywiście też wszystkich, którzy wcześniej zakupili. E-book też oczywiście powróci do, do sprzedaży, jak, jak właśnie wróci ten profil na Instagramie. Ale wracając do tego komentarza, bo on po części też tam się wyjaśniałem trochę, bo to jest taki zarzut też trochę oszustwa, takiego, że ja niby naciągam ludzi, że jestem naciągaczem, że, że oszukuję ludzi i no wiecie, ja różne rzeczy mogę przyjąć, ktoś mi powie, że jesteś słaby i tak dalej, ale, ale jak ktoś mi mówi, że jestem oszustem czy jestem naciągaczem, no to wolę dostać informację, że faktycznie kogoś na przykład gdzieś oszukałem, kogoś gdzieś naciągnąłem na pieniądze i, i z tym zadziałać, bo na, wychodzi na to, że coś jest nie tak, ale, ale ja nie przypominam sobie takich sytuacji z argumentów, które tam jakieś mały paść, to w sumie żadnego argumentu nie było, po prostu, że to niby opinia, więc no ciekawa opinia, bo ja przed rozpoczęciem tego tworzenia kursów czy też e-booka miałem w głowie coś takiego, yy, mając właśnie te dziewiętnaście czy teraz dwadzieścia lat, yy, czy to jest warto coś takiego robić z tego względu, że no przecież mogą się do mnie osoby przyczepić, że gdzie ty, gdzie ty grasz, to jest pierwsza rzecz, że nie wiem, gość z trzeciej ligi będzie mnie uczył, co ja, co ja mam robić, jak ja mam robić i, i tak dalej, i tak dalej. Druga sprawa to jest, że właśnie ten wiek, że jakoś zawsze, wiecie, inaczej się podchodzi do gościa, który na przykład by miał trzydzieści parę lat, jest już na przykład po jakiejś tam szkole czegoś tam i ma jakiś papier na jakieś treningi, czy jest jakimś trenerem, ma UEFA coś i, i on wtedy wydaje jakiś produkt, to też jest, też jest coś innego. Jednak ja do tego podchodzę w prosty sposób i tu Wam mogę to tak na krótko wytłumaczyć, że pierwsza sprawa to jest po prostu dzielenie się swoim mniejszym, ale doświadczeniem, czyli to, co ja odczuwam na sobie, to, co ja robię, to, co ja widzę, jakie są rezultaty, jakie są rzeczy pozytywne, jakie są negatywne. To, co, to, co się dowiedziałem, czy to w Lechu, czy tu nawet będąc, będąc w Gnieźnie, przewijając się też przez różnych zawodników, przez różnych trenerów, i to jakoś ja staram sobie w głowie układać i Wam też to przekazać. Też rozmawiając z, z chłopakami, jak byłem na jednym wyjeździe w górach, doszliśmy do wniosku, ponieważ my we trójkę graliśmy, graliśmy w Lechu, doszliśmy do wniosku, że dla nas na przykład wiele rzeczy jest takich oczywistych, wiecie, w Lechu to się pojawiało i my po prostu to wiemy, że tak było, czy tak było, czy takie zachowanie trzeba było zrobić na boisku, czy coś i dla nas to jest takie oczywiste i o tym nawet aż tak dużo się nie rozmawia, ale i, i dziwiliśmy się, że na przykład ktoś zadaje jakieś takie dziwne pytanie, ktoś młodszy na przykład w komentarzu zadaje takie dziwne pytanie, ale to się w sumie mm, tak zrozumieliśmy, że pojawia przez to, że dla nas to niby jest takie normalne, ale dla wielu osób, które nie były na przykład w takiej akademii czy coś, one, one tego nie wiedzą yy, i, i jakby nawet takie dla nas proste wskazówki dla kogoś są czymś nowym i też bardzo, bardzo dla niego ważnym, więc yy, też do tego tak podszedłem, że mogą to być dla mnie czasami rzeczy oczywiste, jak ja to piszę, yy, ale dla kogoś będzie to coś zupełnie nowego i coś, co mu zmieni na przykład totalnie myślenie w danym, danym kontekście, więc yy, też, też tak ja to widzę. Kurczę, tak próbuję wszystko podsumować, ponieważ w tym temacie W tym temacie, co teraz rozpocząłem, trochę za bardzo idę okrężną drogą, tak jak ja sobie tutaj sam do Was mówiłem, ale to jest pewnie wycięte i chciałbym tak szybko podsumować, ponieważ już wychodzę, wychodzę na siłownię. Chodzi mi o to, że y, przez długi czas byłem takiego zdania, że dopóki nie osiągniesz czegoś większego, dopóki nie będziesz starszy, nie będziesz trenerem, to nie nauczaj innych, nie dawaj jakiegoś tam produktu do sprzedaży czy coś, bo, bo to jest, było dla mnie to po prostu głupie. Ale stwierdziłem, tutaj ktoś powie, nie, no teraz ci zaczęło chodzić o pieniążki. Oczywiście pieniążki też są ważne, to przecież ja nie mam co przed wami ukrywać, jak ja te pieniążki zarobię, mogę wydać na swój rozwój, mogę wydać też na jakąś rozrywkę, też to mogę zrobić, to jest tak naprawdę moja sprawa, co ja zrobię z tymi pieniędzmi, ale dla mnie, tak jak ja zawsze powtarzałem, najważniejsza jest ta jakość w tym wszystkim, a nie, nie pieniądze, bo ja bym mógł nawet oszukać na przykład ludzi tam, patrząc teraz na przykład mógłbym was oszukać na dwa czy pięć tysięcy, bym sobie łatwo zarobił, ale co z tego, że, że to zarabiam wydając słaby produkt, jak wy w przyszłości już nic ode mnie nie kupicie, czy też nie zaufacie mi, czy nie będziecie oglądać materiałów, a ja wolę po dłuższym czasie wydać jakiś dobry produkt, który jest według mnie w miarę przystępnej cenie, Kupi go, kupi go trochę osób i, że tak powiem, dla mnie najważniejsze jest to, że dostaję feedback, że ktoś jest zadowolony i tak właśnie było ze wszystkimi produktami. I moje myślenie właśnie w tym, że mm, trzeba być tym starszym, trzeba być tym trenerem, y, się zmieniło i stwierdziłem, że skoro teraz działam, testuję na sobie różne rzeczy, to mogę z wami się dzielić tym, co, do czego, do czego ja dochodzę, to też dzieje się na materiałach, ale też y, jeszcze bardziej tak dosadnie jest to, jest to w e-bookach, czasem też się przypominają rzeczy, o których nie wspominam na materiałach i to są takie, to są takie asy z rękawa, że tak powiem, które, które się trzyma. Rozkręciłem się jak za starych dobrych czasów. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Połowę albo więcej jak połowę materiału, za wysłuchanie tego, co tutaj miałem Wam do, do przekazania. Trzymajcie się, siemaneczko.